Czołgiem paragraf z tej strony. Dzisiaj mamy 8 maja 2023 roku i taki szybciutki film, dlatego że w dniu dzisiejszym został przywrócony do użytku komunikacyjnego Skwer Wakara. Także autobusy wszystkie, które rozkładowo przejeżdżają przez Skwer Wakara, obecnie będą wjeżdżały na swój stały przystanek. Przystanek na Reja został tymczasowo zlikwidowany. Linie powróciły w tym zakresie tutaj na swoją podstawową trasę, za wyjątkiem <laughs> linii 110, którą dzisiaj jeżdżę, dlatego że w kierunku Jakubowa, Dywit, Spręcowa nie ma trasy zmienionej, natomiast w kierunku Polmozbytu trasa zmieniona nadal jest, dlatego że autobusy linii 110 nie wjeżdżają przecież w ulicę Kościuszki tradycyjnie, tylko jadą do ulicy Głowackiego. Tam jeszcze wjechać się nie da. Także tutaj macie szybkie nagranie, jak przejechać obecnie przez Skwer Wakara, no przede wszystkim linią 110. Jak widzimy, tramwaje wróciły po kilku dniach nieobecności na szyny. Wróciła linia numer 1 do Wysokiej Bramy. Także zmian jest dość dużo. I tutaj mamy przejazd w przeciwnym kierunku, czyli jedziemy do Polmozbytu. Ważna informacja dla kierowców. W autobusach wyposażonych w starszy typ sterowników tablic należy po zamknięciu drzwi na przystanku centrum zmienić tablice kierunkowe i usunąć dopisek trasa zmieniona, wyświetlić kierunek podstawowy, czyli Polmozbyt, no ewentualnie Polmozbyt przez Park Naukowo-Technologiczny, ale już bez dopisku trasa zmieniona. Z trambusa zjeżdżamy za skrzyżowaniem z ulicą Kościuszki, na ulicy Kościuszki zresztą, czyli jest to zmiana w stosunku do tego, co było Wcześniej, bo przed zamknięciem skweru Wakara z trambusa zjeżdżaliśmy jeszcze na ulicy Piłsudskiego i kierowaliśmy się wskazaniami sygnalizatora ogólnego, a tutaj normalnie sygnalizator komunikacyjny jest dla nas wyznacznikiem tego, czy możemy jechać, czy też nie. No i parafrazując klasyka, nie bądź wuj, subskrybuj!
Masz mieć w dupie paragrafy.